Siemanko, witam wszystkich w zimowej scenerii. Nie wiem, jak tam u was, u mnie jeszcze śnieżek trzyma. Na szczęście chyba największe mrozy już za nami i wyczekujemy sezonu. Jednak ptaki odlatują na zimę, ale jeden gil nie odleciał. Przyleciał do mnie na mały serwis. W porozumieniu z właścicielem pozwolił mi schamować ten motocykl, który jest w dość ciekawej specyfikacji, którą od dawna chciałem sprawdzić. Mamy tu klasyczny tam silnik trójki, ale na cylindrze chińskim, chińskim żeliwniaku. Chiński żeliwniak, do tego jest podróba Dellorto i zapłon CDI. Zobaczymy, co to pokaże. Jeszcze jest na dodatek pełny wał, także wibrator jest jak się patrzy, nie? Wjeżdżamy na hamownię. Zmierzyliśmy tutaj właśnie tego gila. Wypluł nam całe tam 6,5 powiedzmy konia przy 4 tam 500 obrotów. Myślę, że jest to dosyć realny wynik. No, WSK seria powinna gdzieś tyle mieć, także jestem w szoku, że ten chiński cylinder tyle wydusił. Ale spróbujmy teraz zrobić coś z tym. Może się akurat uda coś jeszcze z niego wydusić. Niewielką zmianą tak naprawdę.
Dobra, zrobiłem pomiar na wydechu mojej produkcji, który już niedługo będzie dostępny. Już niedługo, już od roku jest dostępny. <laughs> Znaczy ma być. Teraz zobaczmy. 6,5 konia, przyjmijmy, że było na tym seryjnym wydechu, na tym chińskim cylindrze. Teraz dodamy właśnie ten wykres z moim. Pyk. 7,5 konia przy tej samej mocy. Mamy jeden koń mechaniczny więcej, jednego newtona więcej w całym zakresie. Spadek z dołu myślę, że będzie niezbyt odczuwalny tutaj w tym zakresie akurat obrotów, ale z własnego doświadczenia jeżdżę na tym wydechu i wiem, że jest bardzo dobrze. Myślę, że na cylindrze Aliena byłoby jeszcze lepiej. Silnik słychać i czuć, że po prostu lepiej się zbiera, lepiej chce jechać, także polecam. Na hamowni mogliście zobaczyć efekty, jakie przyniósł wydech, który mam właśnie przed sobą. Wydech jest efektem kilkumiesięcznych prac nad opracowaniem właśnie wydechu takiego, który będzie pasował do WSK trójki, zapewniał odpowiedni przebieg mocy, no i zachowywał oryginalny wygląd, zdobił ten motocykl i dawał jakiś tam ładny dźwięk, nie? Jest to wydech wykonany z polerowanej nierdzewki. Wkład mamy całkowicie wyciągany. Możemy sobie to wyczyścić. Tutaj z tej strony mamy zastosowaną właśnie nakrętkę, taką jak przy cylindrze. Do tego jest o-ring, dodatkowa podkładka, która się zaciska na kolanku. Także wszystko powinno być szczelne, nic nie powinno lecieć. Jest to doskonała alternatywa do tych wydechów ala oryginalnych, które gdzieś tam są dostępne, które niekoniecznie mają już bebechy takie, jak powinny mieć. Wydech oczywiście jest dostępny na stronie garryperformance.pl, jest link w opisie, także zapraszam do zakupów. A już niedługo testy praktyczne na cylindrze Aliena, bo no tutaj była po prostu okazja wytestować go na tym chińskim, także niedługo będą testy na Alienie, czyli tak jak docelowy cylinder, który zalecam. Także polecam, no i wykresy mówią same za siebie. Dzięki dziś za uwagę, pozdrawiam.
Że on przyjemnie tak cicho pracuje.
Tak, ono jest takie, tak, bardzo. Poszedł.